Problem z burmistrzem.
Panie burmistrzu! Właśnie przyszli do pana ninja.
Ninja? Jacy ninja? I niby czego chcą? E, powiedz, że mnie nie ma. Albo lepiej, powiedz, że jestem chory. Przeziębiłem się.
Widzimy pana, burmistrzu.
O, ho, ho, ci ninja! Dlaczego nie powiedziałeś? Wchodźcie, moi drodzy, wybaczcie małe zamieszanie. Co jest z tobą nie tak, że kazałeś tym gościom czekać? <laughs> To w czym mogę wam służyć?
Chodzi o naszą przyjaciółkę, nie?
Jest sercem naszej drużyny. Myśleliśmy, że straciliśmy ją, broniąc Ninjago.
Ale odkryliśmy, że możemy ją ocalić i sprowadzić z powrotem.
A, to świetnie, naprawdę świetnie. Ja będę sobie grała, wy mówcie, wciąż słucham.
Potrzebujemy pomocy Aspheery, więc musimy wypuścić ją z kryptarium.
Aspheery? To ta, która zniszczyła połowę naszego miasta, dowodząc armią płomiennych żmij, prawda?
Tak, właśnie. I przyda nam się jej berło, które jest zamknięte w wieży Borga. Bez niego nie może korzystać z mocy.
Nie pomogę.
Zgoda. Wiemy, że jest niebezpieczna, ale będzie pod naszym stałym nadzorem. Obiecujemy, że ochronimy Ninjago.
Tak jak ochroniliście je przed tamtą grą wideo. I wielkim wężem morskim. I tamtymi czarnymi chmurami.
Tak, dokładnie.
Wow, doskonale ci idzie wyczuwanie sarkazmu.
Dzięki, Kai!
Burmistrzu, proszę, musimy pomóc Nyi. Po tym, co zrobiła dla miasta, jesteśmy jej to winni.
A ja jestem winny wszystkim ludziom, którzy na mnie głosowali, absolutnie nie wypuszczać na wolność jednego z najgorszych złoczyńców w historii miasta. Proszę mi teraz wybaczyć, muszę wracać do pracy.
Daj spokój, Lloyd. Szkoda fatygi.
Jeśli burmistrz nie wypuści Aspheery zgodnie z prawem, to my będziemy musieli to prawo złamać.
Lloyd, nie mogę tego poprzeć. Nie tak powinniśmy pomóc Nyi.
Czy jest jakaś inna opcja? Nie mamy już żadnego wyboru. Jest to albo nic. Dobrze. Kto jest ze mną?
Ja jestem.
Ja też.
Też w to wchodzę.
Ja również jestem z wami.
Choć bardzo mnie to boli, nie mogę wziąć w tym udziału. Przepraszam, ale życie mnie nauczyło, że Aspheerze nigdy nie można ufać.
Jaki mamy plan?
Rozdzielimy się. Kai, Zane i ja włamiemy się do Kryptarium uwolnić Aspheerę, a ty i Jay pójdziecie do wieży Borga zabrać jej berło.
Muszę tutaj zostać, żeby mrozić Niję.
Jesteś nam potrzebny w Kryptarium, żebyśmy mogli ominąć nowe czujniki termiczne.
A co będzie z Niją? Nikt inny jej tak nie zamrozi.
Jesteś tego pewien?
Skylor?
Zadzwoniłem do niej.
Masz do niej numer?
Mogę skopiować moc Zane'a i utrzymać Niję zamrożoną, gdy on pójdzie z wami do Kryptarium.
To całkiem sprytny plan, zakładając, że wrócimy, zanim zużyje się twoja zdolność kopiowania.
Więc musimy być szybcy. Pamiętajcie, idziemy w przebraniu. Nie używajcie imion i nie dajcie się złapać. Zane, na co czekasz? Zamroź czujniki!
Nie jestem Zane.
Kai, zamrożenie czujników nie zadziała.
Nie jestem Kai. Chwila, nie używajcie imion!
Już się pogubiłem. Nie wiem, kto jest kim.
No to jak mamy przejść?
O tak! Zamrażając was i obniżając temperaturę waszych ciał, przez co jesteście niewykrywalni dla kamer.
Ale teraz nie możemy się ruszyć.
Nie, ale ja mogę was zanieść. Chyba muszę skorzystać z twojej pomocy, Kai.
Jeszcze kiedyś mi za to zapłacisz.
Ha! Nawet nas nie zauważyli. Jak na ochroniarzy, są dosyć niedomyślni.
Jaki kod podała nam Pixal?
Skąd mam wiedzieć? Podała go tobie.
Nie, podała go nam obu.
Nie. Podała go tobie? Ja tylko stałem wtedy obok ciebie. No nie mów mi, że go nie pamiętasz.
Ach, to było trzy, trzy, jeden, cztery albo cztery, cztery, jeden, trzy.
O, wydaje mi się, że cztery cztery jeden trzy.
No dobrze, spróbujmy. cztery, cztery, jeden, trzy. Super! Gratuluję, Jay!
Nie zwalaj na mnie! To ty nie słuchałeś uważnie, Pixal! Teraz nakryją nas i wsadzą do więzienia i będę musiał zaprzyjaźnić się z przerażającymi zbirami, żeby przetrwać i...
Możesz wyluzować? Mam pewien pomysł.
No, teraz muszę zjechać po tym kablu. Pewnie zrobią mi się odciski. No, ja, ja, ja.
Wydaje mi się, że jesteśmy dokładnie nad celą Aspheery. Jeśli moje plany są poprawne, powinna tu być klapa.
Kim jesteście?
Pamiętasz mnie? Jestem Kai.
Ninja! Czego ode mnie chcecie?
Przyszliśmy złożyć ci propozycję. Jednorazową ofertę.
Mów dalej.
To trochę taka karta na wyjście z więzienia.
Nasza przyjaciółka ma kłopoty. I jedyny sposób, żeby ją ocalić, to usunąć jej moc żywiołu. Jeśli pomożesz nam ukraść jej moc, wypuścimy cię.
Tak jak ukradłaś moją, pamiętasz?
Zdradziliście mnie, uwięziliście i macie teraz czelność prosić o moją pomoc? Dlaczego myślicie, że będę chciała w ogóle to rozważyć?
Bo chciałabyś opuścić te cele? A to twoja jedyna szansa.
Poza tym nasza propozycja jest korzystna dla obu stron. Ty pomożesz nam, a my pomożemy tobie.
Chcemy podarować ci drugą szansę, Asfiro. Proszę, przyjmij ją.
W porządku, zgadzam się. Wolność!
Pośpieszmy się! Tędy!
Tak według was wygląda szybka ucieczka? Głupcy!
Prędko! Aha. A my tylko naprawialiśmy klimatyzację?
Nie wiem, ile jeszcze dam radę wytrzymać, Pixal.
Włączę klimatyzator. Kupi nam trochę czasu, aż powróci Zane.
Świetny plan, chłopcy!
Nie zgadzam się, to nie była część planu. Więc wszystko, co teraz robimy, to czysta improwizacja.
Chodźcie! Tędy!
Cicho tu.
Tak, zbyt cicho.
Naprawdę musiałeś to mówić? Dobra. W środku trzymają miecz świątyni, maskę zemsty, oni... Wszystkie najniebezpieczniejsze przedmioty w Ninjago. Bądź gotowy na wszystko.
Na wszystko. Jestem gotów.
Och, działamy. Na jeden, dwa, trzy!
Eee...
Gdzie się podziały te rzeczy?
O! O nie! Moc Zane'a zaczyna słabnąć! Pixal!
To ustabilizuje jej stan, ale kończy nam się czas.
Gdzie oni są? Powinni wrócić kilka godzin temu.
W tym tempie utrzymamy stan Nyi przez niecałą godzinę.
Nio, jeśli mnie teraz słyszysz, wszystko będzie dobrze. Obiecuję ci. Zrobimy wszystko, co w naszej mocy. Tylko wytrzymaj jeszcze trochę. Pozostali niedługo tu wrócą. Prawda?